Jest! Kurde, za szybko to się wszystko dzieje. Myślę, że oni będą czekać, aż finały wszystkie będą grali naraz.
Może na dwa, nie? Ale te tam chyba grają o trzecie miejsce.
No chyba ja.
Ja się znowu
Ale nie, czemu? Grają, grają. Grają.
Janka się wybiegła.
Laura dać brama.
O, no to słychać. Weź się kamerę ustawcie.
Pres!
Wielki finał chłopców na boisku numer 4. Mecz o miejsce trzecie natomiast zagramy na boisku numer 3. Czekamy na raport meczowy. Już wiemy, że Młoda Gieksa w wielkim finale, a o trzecie miejsce walczy APN SMS Tychy. Za chwilę, gdy sędzia dostarczy raport meczowy, dowiemy się, z kim Gieksa będzie rywalizować w wielkim finale. Szkółka Rekordu Bielsko-Biała w wielkim finale. Ażory kontra Tychy.
Ile? 4?
Mecz o miejsce trzecie na boisku numer 3.
Laura!
No stoją tak, jakby przyszły żaby zbierać.
No. No zobaczcie, one, zobaczcie, papa, to ja ciągnie masakra. Idź misia sama!
Zapraszam drużyny na boisko. Zaczynamy mecz finałowy i mecz o miejsce trzecie. 2 minuty do rozpoczęcia. Gramy oczywiście 2 razy 10 minut. Pełne skupienie, koncentracja. Ostatnie 20 minut gry przed nami.
Ile? 5? Że 4 zaś ich naliczył. Kurwa. Ile na przejdzie?
Strzał.
Niech się strzeli Janka, kurde, a co?
Drużyny chłopców zapraszam na boiska. Zaczynamy za półtorej minuty. Wielki finał na boisku numer 4.
A, no.
Młoda Gieksa kontra Szkółka Rekordu Bielsko-Biała. A na boisku numer 3 mecz o miejsce trzecie chłopców kategorii U8 APN SMS Tychy kontra UKS Futbol Akademii Żory.
Oj, Panie Boże.
Tak jest, misia, do końca.
Na boisku numer 4 już jest komplet, są obie drużyny. Młoda Gieksa w zielonych barwach i barwy czerwone, Szkółka Rekordu.
W starszym wieku to te trzy powinny zleść Grey sama.
Widzimy prezentacja meczu finałowego Młoda Gieksa kontra Szkółka Rekordu Bielsko-Biała.
No, ja ci powiem, ja tak samo jest takiego zdania, bo to wina jest teraz... On powinien teraz zrobić, słuchajcie, kurwa, jest tak, chodzicie, tak się do tego nie nauczy.
Uczymy, pokazujemy, jak trzeba się prezentować podczas spotkań.
Bo nie wiedzą, co z tą barą zrobić.
Uwaga, teraz są brawa od kibiców, tak jest, brawa, pojawiają się brawa. Witamy na boisku drużyny, które powalczą o najwyższą lokatę na podium. Zielone barwy, młoda Gieksa. W barwach czerwonych szkółka Rekordu Bielsko-Biała. Przywitanie zespołów, tak jest.
Kupić. <laughs>
Ale które? Ta Skoda? Nie wiem, czy wystarczyło, tak?
Ta Skoda chyba. No.
Szeroko rozstawieni zawodnicy Gieksy. I to oni teraz przed szansą zbudowania dobrego ataku. Out. Out na wysokości pola karnego dla Gieksy. Kto wygra mecz?
KKS.
Widzę, że to jest taki kurwa ten, tam jest główny, a tu to jest no takie. Tam włazili chłopie jak na Lidze Mistrzów.
No. Ja? No to czemu ty tak nie zrobili, nie? No co?
Ale ona nikomu nie podaje, nie?
No nie, no właśnie, no, mnie to wkurza, no.
To jest nie fair, to jest, robi się wkurzające.
Na boisku mamy wielki finał
Z tego pierwszego wszystkie nie podają, no. Laura też.
Fajnie, jak współpracują, a ona
dziewcząt KKS Katowice kontra zespół z Częstochowy. Na drugim placu gry jedyneczka kontra Szkoła Podstawowa Kotulin. To zespoły, które walczą o miejsce trzecie.
8-0, nie?
Nadal Gieksa przy piłce, zamieszanie gdzieś tam w środkowej strefie boiska. Rekord wyjaśnił i teraz on będzie przed szansą na objęcie prowadzenia i tak się też staje. Szkółka Rekordu Bielsko-Biała w pierwszej połowie obejmuje prowadzenie na 1-0.
Za słabo, nie?
No.
Byłoby.
Czekamy na odpowiedź Gieksy. Stadion, to zapraszamy do naszego biura zawodów. To jest ostatnia szansa, ostatni moment na to, aby zwiedzić Stadion Śląski.
Następna co podaje, kurwa.
Jeżeli są chętni, zapraszamy. Można zobaczyć szatnię, można zobaczyć wnętrze tego wspaniałego obiektu. Myślę, że warto, jeżeli ktoś ma ochotę, ale oczywiście teraz najważniejsze spotkania, więc wiemy, że jednak Wzrok większości osób skupiony tutaj na murawie stadionu.
Pa, Milena bramkarka.
Ale jak już, to powinna tam stać, nie?
Dobrze, że i pitło, jeszcze ją zjebała.
No. To działkę patrzy, zobacz, tam na ręce patrzy, ta druga tam kaś, trzecio tam kaś.
To jedna sobie robiła ten cienie, nie?
No, no, no.
Na trawie. Ta liczy coś.
No, liczę, ile ja to dzisiaj grała? Tu, to, 5, 6. Już jest Lena, tak, tak jest, dobrze. Ty, mamy bramkarza w ogóle?
Nie, gdzie jest nasz bramkarz?
Pa.
Weź ją, kabala.
No jak, nasz bramkarz kopie piłę, nie?
No patrz, zobacz.
Młoda Gieksa przy piłce, ale już przejęcie rekordu. Artem na czwartym boisku na prowadzeniu Rekord Bielsko-Biała, jak finał dziewczynek na boisku numer 1. Wysokie prowadzenie KKS-u Katowice. Ładnie broni bramkarka zespołu z Częstochowy. No 9-0 jak na razie na prowadzeniu KKS Katowice w meczu finałowym, ale ja wierzę, że dziewczęta z Częstochowy powalczą i zdobędą przynajmniej jedną bramkę
Sio, zobacz to.
Zaraz jedna drugi będzie brała.
honorową.
No. To pazurami, gdzie tak?
No, nie będzie podaj, no kurwa, wejdź. Dawaj moja.
Szeroko, obejrz,
I tam te przeleciały konie, a te trzy nic, nie?
I teraz Lena. Za ta głowa coś dostała.
Gieksa przed szansą.
Brama.
No, nie udało się pomalować.
Tak jest!
Dziewczęta z Katowic oddalają się wynikiem koleżankom z Częstochowy. Ale mecz trwa, dziewczęta, gramy dalej.
Walczymy.
13, ja?
12, nie no. Weź ją, weź ta bala.
Siul.
Ona nawet nie
Koniec spotkania finałowego dziewcząt. KKS Katowice zwyciężczyniami 18.